Bijemy, klepiemy go.
Nie da się.
Za kilka sekund. Poczekajmy chwilę.
Co jest? Czemu, przy-, czemu przez chwilę dało się bić? Ej, czemu? Y, o!
Klepię. Pomóż, pomóż!
Nie, się nie da. Czekaj, koksa jem.
Ja też klepię go. Nie ma szans.
Tu się, się nie da uciec. Pereł nie mam. O, próbuje mnie zabudować. Nas.
Wiem. Bo nie da rady. Już pewnie traci serca.
Nie, za mocny, nie uciekniemy. Ja, pe-, ja pereł nie wziąłem.
Pomóż!
Ej, bo jego... Da się jego bić? On ma jeszcze potki, nie. Wiesz, że my już stąd nie wyjdziemy.
Jak go zabiłem, to... Nie, nie, nie miałem szans. Siłkę ma.
No ja nie potrafię. Nie, też zaraz zginę. Jeszcze prawie mnie zabudował. Miałem diamentowe narzędzia, trafić go nie mogę.
Trzeba się na niego lepiej przygotować.
Ale to się nawet nie da uciec na trzydzieści sekund. On jeszcze zamknąć próbuje. Tak, tak, zamknij się. O nie, zamknął mnie, zamknął mnie, zamknął mnie. Dobra, już ten.
Jest koksy, jest, ko jest koksy. Masz coś wartościowego?
Chyba nie, odłożyłem, mam pół staka koksów i całego legeseta.
Ujoj. Umarłaś?
Nie, przez trzydzieści sekund nie ma, nie ma szansy się utrzymać.
Jaki on ma nick?
Weksow. Nie, hita mnie cały czas. Ja, ja się ten... Yy, bu, bu, buduję. A nie, nie ma, nie ma szans się utrzymać tyle.
Nie bijecie?
Bije, bije, bije. Teraz już nie ma totalnie szans.
Jedz koksy, cię.
Ej, on się ściąga, nagrania! Przez ścianę nie bije, nagrania nie mam!
Nagraj, nagraj, nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj!
Nie mam programu włączonego!
Nie. Musisz na... Y, y, zjedz koksa i musisz na y, streamie pokazać live'a, żeby dostał bana. Nie ładuje się, nie ładuje.
Dobra, tu widać? Czy patrz, tutaj zabudowywuje i mnie cały czas bije, choć tutaj się zabudowywuje. Jeszcze potkę pije.
Nie zadaje ci duży damage. Bo te bloki od razu znikają.
No pereł. Bo żadnych komend nie można używać podczas walki. Oj, patrz, widzisz? Teraz y, byłem zabudowany, on nie bije. O, to.
A niektórych nie trafia. Odpisuję. Nie bijecie?
Nie pisz. No nie, wal, wal, teraz nie bije. Pisz z nim cały czas. Mam dwadzieścia, dwadzieścia sekund, już nie no, klepie mnie cały czas, co chwilę. To nie! Wywal cheaty! Podczas walki cheaty wywaliło, to on cheatował! Nie! Wywalił cheaty, jak on mnie bił!
Nie, będę, zginę, no to... Nie! Zginąłem! Wywaliło mnie za cheaty! Nie!
Yy, zebrałem ity.
Wywaliło mnie za cheaty!
Yy, wziąłem kilka itów. Bo z nim się umówiłem. Yy, jak cię zabił, to yy, z nim rozmawiałem przez chwilę, że ty zbierałeś dużo ity. I oddał. Yy, wyrzucam wszystkie ity, które oddał.
I wiesz, tam za darmo, bo jej nie, nawet nie miałem.
A.
I oddał zwykłego seta. Ja legendarnego miałem całego.
A coś jeszcze miałeś?
Full legendarnego seta. A ja gdybym miał perły, to bym uciekł, bo tam była taka dziura za perły. Idealnie perłę. Nie, czemu ja nie miałem pereł ani kobłębów? Nie, dobra, kobłęby się nie przydały, ale perły.
Padł mu. Padło ci zbroja?
No, ja miałem full, full, legendar, full legendarnego seta.
Napisz mu na M S G, że żeby oddał yy, mi, bo jestem starszym bratem, czy coś w tym stylu. Napisz mu, że jestem starszym twoim bratem. Bo, bo mu napisałem, żeby oddał ci ity.
Mm.
Bo jestem twoim starszym bratem, jesteś młodszym bratem. Żeby się zlitował.
Co?
Muszę go dodać.
Do wyspy?
Nie, na Discordzie. Jesteś?
Tak.
A jak się z nim umówię, to nawet mu możesz dostać swojego legendarnego seta. Zadzwoń na tą, y, dzwonię na grupę. Właśnie to jest ten Weksow. Jest na grupie.
Mhm.
Chłop zabił bandę youtuberów.
Słucham?
Chłop zabił bandę youtuberów.
A, nie, nie dołączył. O, jesteś.
Halo. Witam.
Witaj. Ten kolega, ten creeper, co jest, stracił.
Co?
My mamy kanały na YouTubie. On zbierał bardzo dużo ity. Z pięć godzin na pewno. I on naprawdę jest smutny. I mogę ci zrobić polecanko na YouTubie, jak mu oddasz Legaseta.
Czekaj, muszę sobie obejrzeć twoje filmy i zobaczyć, czy mi się to opłaca. Ile ty masz mniej więcej wyświetleń? Zobaczmy.
Na shortsach to mam dużo, ale nie, niedawno mi podskoczyły, bo około miesiąc temu miałem bardzo dobre. Kilka tygodni temu miałem bardzo słabe, tydzień temu miałem słabe, ale podskoczyło mi do dwóch tysięcy na film. Nawet trzech tysięcy na niektóre.
Hmm. Dobra, panowie, możemy zrobić tak. Ja nagrywam na YouTube, co nie?
No.
No i...
To, jeśli mnie tam jakoś wypromujesz, że coś się uda, to jestem skłonny ci to oddać. A nawet z nadwyżką.
A jak się nazywasz na YouTubie?
Tylko Vex off.
No tak samo.
Ja na twoim live byłem i dałem ci suba i, i na dwóch kontach i, i dostałem dwieście milionów.
No widzisz. Czyli się opłaca.
Ja mam dla ciebie propozycję.
No. Słucham.
Mogę w pięciu filmach lub shortsach y, rzuc- rzucić cię, na, bo teraz nagrałam odcinek. Mogę ci do tego odcinka wrzucić cię w, w opisie, dać twoje, twojego linka do kanału. Ty masz chyba ze sto subów. Moje filmy oglądają około od trzydziestu do sześćdziesięciu wyświetleń. Niedawno spadło, ale już powiększały się wyświetlenia. Net możesz dostać sześćdziesiąt subów.
Dobra, jaki on miał nick?
Ja?
Sniffer? Sniffer? Czy który?
Tak, Sniffer pięćset jeden.
I on też ma kanał na YouTubie, który ma mniej trochę subów.
Załóżmy tak.
Słucham?
Dobra, to wy tam nagrajcie o mnie jakiś film, żeby o mnie wiedzieli na waszych kanałach.
Mogę nawet ten rzucić, jak nas zabijasz.
I... A masz?
No, ja wszystko nagrywam.
<laughs> No to dawaj, wrzuć.
Ma, ma nawet, y, jak dałem, y, wtedy na chwilę wyszedłem podczas walki, co mnie zabudowałeś, y, to <clears throat> wtedy dałem mu streama na Discordzie i to na, nagrał wtedy, jak się y, próbowałem ten zabudowywać.
Dobra, macie po półtorej miliarda.
O, dzięki.
Yy, czyli jak nagramy ten film, wrzucę, to, to dostaniemy ten Legeseta, dostanie zwrot.
Tylko takie... No, nawet teraz możesz za ten hajs kupić, on kosztuje dwieście milionów.
Cały?
Za sztuk-, za cze-, za część?
No.
To dzięki za
Czyli nam...
Dobra, tepnij się.
hajsik.
Czyli nam nie...
Tepnij się.
Czyli nam nie dajesz tego Legeseta, tylko dajesz nam pieniądze i wrzucę ten film yy, i link do twojego kanału w opisie, tak?
Ci go naprawię. No. Nawet możecie się tepnąć po tego Legaseta, bo ja go nie potrzebuję.
Średnio ufam.
Ja do ciebie się tepam już.
No to chodź do mnie na wyspę, to dam warpa. Czekaj, naprawię ci go tylko. Już będę.
Tepam się.
Czekaj.
Ej, ja tu nigdy nie byłem, tylko byłem w tamtym trapie kilka razy.
No.
I raz przez ciebie chyba straciłem motykę, dziesiątkę. Ale trudno.
Dziesiąta osoba.
No, bardzo słaba.
Wiesz, nie straciłeś tak jak ludzie, ja ci powiem, co niektórzy przeze mnie stracili. Czekaj. Na przykład Kilof ósemka,
Ujuj.
Motyka dziewięćdziesiąt osiem, Motyka sto,
Uuu, dziewięćdziesiąt. Stówę.
Motyka sto, Selwond razy dziesięć, Selwond razy dwa.
Ło.
To nie będę przecież tak coś jeszcze jest. O, pełno Selwondów razy dwa. Pełno koksów. Wszystkiego mam pełno. Dobra, czekaj, jeszcze trochę. siedemdziesiąt procent to jest.
A ty jaką masz motykę?
Ja mam stów-, stówkę.
Czyli ta dziewięćdziesiątka ósemka nie jest ci potrzebna?
No, ona będzie albo na odcinek do wygrania. Chodź tu, gdzie jesteś?
Tutaj.
Mleczny, masz.
Dzięki. Dzięki. Jeszcze chyba hełm.
O, albo jeszcze mam, jeszcze mam przyciągacz itemów.
<clears throat> Itemy bierze?
Albo motykę. A, albo diamentową siekierę pięć.
A też taką na przykład, a masz jakąś dwudziestkę którąś, żebym, bo straciłem przypadek.
No ja też nie mam motyki. Znaczy mam piętnastkę.
Ja też mam piętnastkę, ale straciłem dwudziestkę.
Motyk chyba teraz nie mam, bo od razu sprzedaję.
Mm.
Najprędzej bym miał... Czekaj. Ej, ja wam mogę dać to, bo nie wiem, jak to nawet działa.
A co to?
Nie wiem sam.
To daj nam jakiś czegoś, co nie potrzebujesz. Przyjmiemy.
Co nie potrzebuję. Czyli pozbywać się śmieci, to czekaj.
Jaka to jest motyka?
Dwójka. Dwójka.
Może być taka.
Ale to nie jest taka do kopania, to są przeciwko.
A, no to jest zwykła motyka. Ja dać do, do farmy na wyspie.
Czekaj, Ender Chest.
To fajna ta motyka.
O. O, dziękujemy.
To są itemy poległych ludzi.
Uff.
No macie nawet Selwonda.
O, dziękujemy.
No. A, dziękuję. Razy jeden.
A mam do ciebie pytanie, jaka jest komenda, żeby... Jaką ty komendę używasz, żeby ktoś do ciebie się tepnął?
Tepacher. Pa.
A że jesteś P V P na wyspie?
Tepa. No. Iz, ust-, iz. Ustawienia wyspy i masz P V P.
O.
Nie?
Tylko to P V P działa tylko w Netherze.
A.
Bo my też mamy taki pomysł, żeby też trafiać tak ludzi, bo ty mocny hajs zarabiasz dzięki temu.
No, na przykład jeszcze w odłamkach. Chcecie wiedzieć, ile już w odłamku zarobiłem?
Ile?
Ile?
Staków.
Ile?
Pięć staków odłamków.
Ja raptem dwadzieścia dziewięć.
No teraz mam dwadzieścia cztery.
A mogę jeden stack? Czy nie?
Przy sobie nie mam teraz, mam dwadzieścia cztery przy sobie. Ja to od razu sprzedam.
A.
Bo topkę wbijam. Już sobie wczoraj miałem. Który teraz jestem? Ło, przegonili. Bardzo.
To widzowie, koniec odcineczka tego.
Wczoraj byłem piętnasty.
Może będą następne z tym graczem. Nie wiadomo, ale macie link w opisie do jego kanału.